Cześć, czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego tak bardzo przejmujesz się tym, co myślą o tobie inni? To nie bierze się znikąd. Czasem winna jest niska samoocena. Jeśli nie wierzymy w siebie, szukamy potwierdzenia na zewnątrz. Czasem to kwestia wychowania, kiedy akceptacja była warunkowana. Będę cię kochać, jeśli. Albo negatywne doświadczenia, takie jak wyśmiewanie czy odrzucenie. To boli i zostaje. Poza tym mamy w sobie głęboką potrzebę przynależności. Chcemy być częścią grupy. Czasem niestety nawet kosztem własnego ja. No i perfekcjonizm, bo co jeśli nie jesteśmy doskonali i ktoś nas odrzuci? Uzależnienie od opinii innych wpływa na nasze codzienne decyzje, bo zamiast słuchać siebie, ciągle się zastanawiamy, co inni myślą. Tłumimy spontaniczność, kreatywność, bo boimy się oceny i żyjemy w ciągłym napięciu. Co jeśli ktoś coś powie? Zaczynamy udawać, przybierać maski, tracić siebie. Relacje powierzchowne, no bo jak mogą być prawdziwe, skoro ciągle odgrywamy rolę, żeby się przypodobać, żeby inni byli zadowoleni. A to my mamy być szczęśliwi, bo w sumie czyje życie przeżywasz? Swoje własne, czy opowiadane czyimiś oczekiwaniami?